Cześć, z tej strony Weronika z Leddo kropka p l. Dzisiaj pokażę Wam nowości, które właśnie wjechały na nasz sklep. Wśród nich niewątpliwą gwiazdą dzisiejszego odcinka będzie lampa solarna SOLLIS. Zaczynamy rozpakowywanie. Wewnątrz pudełka znajduje się ciężki kabel zasilający, dwudziestometrowy, z trzydziestoma lampkami L E D. Girlanda SOLLIS została wyposażona w wymienne, nietłukące się żarówki, dwie dodatkowe awaryjne żarówki, panel zasilający, dodatkowe elementy takie jak pilot, kabel oraz uchwyty do montażu, a także instrukcja. Girlanda może być zasilana na trzy sposoby: energią słoneczną, przez port U S B typu C oraz z sieci dwieście trzydzieści woltów za pomocą opcjonalnego adaptera. Umożliwia to jej użycie w różnych lokalizacjach, nawet tam, gdzie dostęp do słońca jest ograniczony. Czas ładowania wynosi do ośmiu godzin, a czas świecenia do dwunastu godzin. Dzięki klasie szczelności I P sześćdziesiąt pięć girlanda jest odporna na pył oraz wodę pod niskim ciśnieniem, co czyni ją odpowiednią do użytku całorocznego. Panel można łatwo odłączyć i doładować w innym miejscu. Urządzenie wyposażone jest w czujnik zmierzchu, co oznacza automatyczne włączanie się po zapadnięciu zmroku oraz wyłączanie się o świcie. Do zestawu dołączono pilot zdalnego sterowania o zasięgu do piętnastu metrów. Pozwala on na zmianę trybów świecenia do ośmiu pozycji, regulację jasności, ustawienie timera cztery, sześć lub osiem godzin oraz przywrócenie ustawień fabrycznych. Urządzenie zapamiętuje ostatnie ustawienia. Girlanda SOLLIS sprawdzi się jako dekoracyjne oświetlenie ogrodu, altany, tarasu, sceny plenerowej lub sesji zdjęciowej. Dzięki swojej funkcjonalności i wytrzymałości to uniwersalne i estetyczne rozwiązanie do zastosowań zewnętrznych. Podsumowując, SOLLIS to kawał porządnej girlandy. Jest ładna, wytrzymała i świeci kiedy trzeba. Zapraszamy do naszego sklepu internetowego. Pozdrawiam!
Leddo kropka p l i wszystko jasne.